Witam Was serdecznie w 14. już nagraniu z wyzwania Serwak. Zbliżam się do półmetka. Dzisiaj nagrywam z pierogarni. Dlaczego z pierogarni? Dlatego, że po trzydniowej przerwie jutro od godziny 4 rano niestety nie jestem w stanie się ogarnąć, żeby przygotować 5 posiłków dla jakiejś liczby klientów, plus dla moich dwóch pań, które na Waszych oczach odchudzam. W tej chwili z kuchni dobiega wspaniały zapach pieczonego ciasta marchewkowo-owsianego. Tak, szkoda, że wideo nie jest w stanie jeszcze zapachów przekazywać, ale zaufajcie mi, pachnie po prostu nieziemsko. Także już zdradziłam w dzisiejszym filmiku, co dziewczyny nasze dostaną jutro na deser. Ale nie o tym chcę dzisiaj rozmawiać. Mam do Ciebie pytanie. Powiedz mi, czy w związku z tym, że za oknem mamy przepiękną pogodę, słońce, praktycznie lato, powiedz, czy dokopałaś się już do najgłębszych zakamarków swojej szafy i czy przygotowałaś już swoje letnie ubrania na sezon? Jeżeli odpowiesz tak, super, jesteś wielka. A jeżeli odpowiesz nie, to wiem dlaczego. Domyślam się dlaczego. Otóż prawdopodobnie twierdzisz, że jeszcze za wcześnie, jeszcze pogoda się zepsuje, po co to dzisiaj już wywoływać wilka z lasu, jak wyciągnę ubrania, to będzie padał deszcz, a meteorolodzy zapowiadają jeszcze pogorszenie pogody za kilka dni, a po co to już robić, a po co? Może tak masz? Jeżeli tak masz, to znam na to odpowiedź. Po prostu boisz się. Twoja podświadomość wyszukuje prawdziwych wymówek realnych, które usprawiedliwiają przed tym, żeby zmierzyć się ze swoją wagą po zimie. Niejednokrotnie wiecie doskonale, nie stając na wagę, że przybyło cokolwiek tu czy tu, a może tu. Szkoda, że nie tu. Tak my kobiety lubimy. I dlatego boisz się wyciągnąć letnich spodni, wyciągasz bezpiecznie, asekuracyjnie zapewne lekkie bluzeczki, które są dosyć obszerne i które nie podkreślą tego, że cokolwiek się wydarzyło z Twoją figurą, z Twoją wagą. I tak bezpiecznie sobie odkładasz ten czas, bo on kiedyś nastąpi, będziesz musiała się z tym problemem zmierzyć. I będę Cię namawiała do tego, żebyś zrobiła to już. W tej chwili. Najlepiej jak najszybciej. Dlaczego? Bo niestety to, że nie wyciągniesz dzisiaj swoich letnich ubrań i nie zmierzysz się z tym, czy przybrałaś po zimie, czy nie, To nie zmieni Twojej sytuacji. To, że nie wyciągniesz ubrań, nie schudniesz. To za miesiąc, kiedy przyjdą już na przykład fala wielkich upałów, kiedy wyciągniesz jakieś spodnie, wtedy wpadniesz w depresję. Po co? Jeżeli dzisiaj to wyjmiesz, jeżeli dzisiaj się z tym zmierzysz, masz szansę coś z tym zrobić. Bo jeżeli nie widzisz dokładnie na wadze, ile to przybyło, tylko domyślasz się, bo pewne rzeczy są ciut ciaśniejsze, to jest jeszcze czas na to do lata. Do lata mamy tak naprawdę do tego, kiedy będziemy mogli w strojach wyjść na plażę, 2 miesiące. Uwierz, że w 2 miesiące można zrobić cuda. Na pewno nie w 2 tygodnie, na pewno nie w 2 dni, a już na pewno nie w 2 godziny. Na to, kiedy w momencie pakowania się przed urlopem nagle zaczynasz przymierzać spodnie, okazuje się, że się nie dopinasz. Po co? Zrób to teraz, a będziesz miała czas 2 tygodnie na to, żeby coś z tym zrobić. A co? Będziesz mogła dostać w mailach, które jeżeli zrobisz subskrypcję mojego kanału, wówczas wtedy będę przysyłała Ci informacje. Ale jeszcze jedno chciałam powiedzieć, już zupełnie niezwiązane z odchudzaniem. Otóż, ponieważ jestem nastawiona na pozytywne, zdrowe odżywianie, również używam tylko i wyłącznie zdrowych kosmetyków. Od jakiegoś czasu testuję firmę ATW, ATW dokładnie. Link wkleję do tego sklepu, ponieważ sprawdziłam na swojej skórze, że są po prostu genialne. Są z czystych, naturalnych składników i to w dodatku naszych polskich. Nasza polska firma w bardzo przystępnych cenach genialne produkuje kremy i inne kosmetyki. Proszę, jeżeli jesteś zainteresowany, wejdź na link, który wklejam przy tym wideo do ATW i zapoznaj się z ofertą, a zapewniam Cię, że jest super. A na dzień dzisiejszy dziękuję. O tych kosmetykach poświęcę też jedno wideo, bo znalazłam produkt, który jest dla mnie bardzo, bardzo korzystny i wierzę, że dla Ciebie również będzie. Miłego tego ostatniego wolnego dnia, długiego weekendu i do zobaczenia jutro.